Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest dobry dzień dla gminy Karlino. Przed chwilą podpisy-, podpisywaliśmy umowę na dwa granty sołeckie. W tym momencie będziemy podpisywali umowę na grant strażacki dla O S P Karlino oraz O S P w Domacynie. Tutaj akurat jeśli chodzi o te oba obiekty, to będą, będzie modernizacja siedziby jednej i drugiej. Ja tylko przypomnę, że to już jest nasza szósta edycja, jeśli chodzi o granty strażackie. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym przeznaczyliśmy na ten cel blisko milion złotych do podziału na terenie całego województwa. pięćdziesiąt dwie jednostki O S P w ramach tego konkursu otrzymają wsparcie w wysokości do dwudziestu tysięcy złotych. Jeśli chodzi o O S P Karlino, to jest właśnie ta kwota dwadzieścia tysięcy złotych, a jeśli chodzi o Domacyno, to blisko szesnaście tysięcy. Ja przy tej okazji chciałbym serdecznie podziękować wszystkim strażakom za waszą codzienną pracę. My jesteśmy regionem turystycznym, więc ta praca, którą wy wykonujecie w sezonie turystycznym, jest na pewno jej zdecydowanie więcej i dziękuję za wasz codzienny wkład, za wasze codzienne zaangażowanie i za ratowanie życia ludzkiego nie tylko mieszkańców Pomorza Zachodniego, ale także przybywających tutaj u nas turystów. Robicie wspaniałą pracę, za którą, za którą pięknie dziękujemy. Mam nadzieję, że ten młody, nowy narybek w postaci młodych strażaków tutaj w gminie Karlino również często występuje. I cóż, serdecznie gratuluję, poprawiajcie warunki swojej codziennej pracy i jedyne, czego mogę Wam życzyć, to tego, żeby ten nowy, średni wóz strażacki do Was dojechał na początku, na początku sierpnia i do tego, i tego jeszcze życzę, żebyście mieli jak najmniej wyjazdów, jak najmniej zdarzeń.
Za grant, który otrzymaliśmy, dwadzieścia tysięcy złotych, po prostu w czynie społecznym wykonamy elewację budynku z, od strony tam Wigury, dołożymy panele fotowoltaiczne do istniejącej już fotowoltaiki i monitoring obiektu całego zewnętrznie i wewnętrznie oraz wymiana oświetlenia elektrycznego. To wszystko, jak wspomniałem, zrobimy już w czynie społecznym. Te dwadzieścia tysięcy powinno nam wystarczyć na zakup materiałów, które sami będziemy już robili.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogłem przyjechać do Domacyna, do O S P Domacyno z dobrymi informacjami. To jest grant w wysokości szesnastu tysięcy złotych. Z tego, co tutaj rozmawiałem z panem prezesem, będą to bardzo dobrze wydane środki, ale to będą środki wydane przede wszystkim na remont O S P, na poprawę warunków waszej codziennej pracy, za którą w imieniu całego samorządu województwa zachodniopomorskiego bardzo dziękuję, bo wykonujecie kawał dobrej roboty, chronicie naszych mieszkańców, ale także turystów przybywających w naszym regionie, więc chylę czoła za Państwa codzienną pracę i zaangażowanie. Bardzo się cieszę, że te środki właśnie będą wydane na poprawę Waszej codziennej pracy, bo to jest niezwykle, niezwykle istotne. Widziałem, że siedziba jest w bardzo dobrym stanie, a przyznam szczerze, że jeżdżę po wielu O S P na terenie całego naszego województwa i ta naprawdę kwalifikuje się do tych jednych z lepiej, lepiej utrzymanych. Dodatkowo ta cała infrastruktura jednak tutaj dookoła, czyli właśnie i plac, i plac zabaw, i e, miejsce do rekreacji na pewno motywuje lokalnych mieszkańców do tego, żeby e, przyjść i was wspierać i wam pomagać w waszej codziennej e, pracy. Zresztą świadczy o tym liczba e, ochotników, która was wspiera na co dzień. To jest blisko trzydzieści, trzydzieści osiem osób wraz z członkami honorowymi, e, jak tutaj pan prezes powiedział. Przede wszystkim to, co jest, myślę, że dla was, ale także i dla nas, dla samorządowców, dla pani burmistrz ważne, to jest to, żeby wskrzeszać w tych młodych mieszkańcach gminy i sołectwa tą taką aktywność, żeby oni wiedzieli, co oznacza, czym się zajmuje O S P i żeby wskrzeszać w nich tą taką codzienną chęć pomagania. Więc tutaj panu prezesowi, panu skarbnikowi oraz panu serdecznie gratuluję przede wszystkim dobrze napisanego wniosku. Wiem, że ta współpraca też pomiędzy O S P Domacyno a gminą Karlino jest, jest bardzo dobra. My jako samorząd województwa też bardzo chętnie wspieramy wasze działania i już z tego miejsca deklaruję, a nagrywa się, więc, więc będą mi ewentualnie te słowa wypomniane. Natomiast z tego miejsca deklaruję, że jako województwo, jako zarząd województwa e, będziemy Was na pewno wspierać i jeśli jakiekolwiek problemy się pojawią na takim codziennym jakby funkcjonowaniu, to tutaj przez, przez panią burmistrz bardzo bym prosił o takie, o, o takie sygnały. A teraz y, gratuluję. Myślę, że to też y, i duże pieniądze, ale nie duże, natomiast to Na pewno te szesnaście tysięcy to też wskrzesza w Was taką wolę działania. Z tego co wiem, to już jest piąta umowa w tym roku, którą podpisujecie. Nie zwalniajcie tempa, szukajcie środków zewnętrznych i rozwijajcie się. Tego Wam życzę. I jeszcze na koniec to, co jest ważne, żebyście mieli jak najmniej wyjazdów, jak najmniej pracy.